Let's go round again, one more time.
Hello.
Hello.
What's your names?
I'm Grace.
And I'm Ali.
OK, and what's the name of the act?
Grace and Ali.
And how old are you both?
I'm 17.
And I'm 16.
Where are you both from?
I'm from Middlesbrough.
Hartlepool.
How did you two meet?
We went to college to do performing arts and we met there.
And?
We had to do a dance duet in our show.
Yeah.
And things kind of went on from there.
What do you mean?
Well, it's official.
Ah. So you fell in love whilst you were dancing together?
Yeah.
Ah.
And who came up with the choreography?
Us two.
You two?
Yeah.
Good. OK, I hope it goes well. Good luck.
Thank you.
You.
Dziękuję ci, mamo, za wszystko, co dla mnie zrobiłaś. Z tobą, przy tobie odnajdę swój sens. Nigdy nie upadnę, bo z całego serca kocham cię. Odpłacam się miłością, bez żadnych granic. Życie, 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 życie. Wciąż zaskakuje mnie, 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 wciąż zaskakuje mnie. Odstaw ten syf, co wciskają nam. Tylko ty i ja, muzyczna podróż, nowy świat, bez dwóch zdań, bez żadnych krat. Wolności słowach, największa przeszkoda w drodze z marzeniami, odsłoniętymi kulisami. Bo chcę tu być, nie uciekaj ode mnie. Pomożesz mi ty, ja pomogę tobie więcej. Szaman miłością częstuje na zachętę. Zmieniaj linie papilarne, uciekaj ze mną stąd. Szczypują twój umysł, twe życie będzie marne. Illuminati MWO, masoni jak was zwą. Szaman z Michałem nie boją się was. Podążać w nowy świat jest ciężko, brat. Chcesz z nami walczyć, odpadasz lub kozaczysz. W Polsce wielka siła, która nigdy nie zginęła. W Polsce wielka siła, która nigdy nie zginęła. Życie, życie, Wciąż zaskakuje mnie. Otwieram swe serce utkane różami, ciernymi kolcami, nie dotknie, nie zrani. Swoją miłością może nas ocalić. Oddaję ci ją, niech prowadzi mnie los.
Love that.
Really nice, that. Really nice.
That was very impressive.